Moi drodzy, mam nadzieję, że jesteście tutaj razem z nami, bo przychodzę do Was z bardzo fajnym tematem. Mianowicie od dzisiaj ruszamy z bazarkiem SaFi. Co to takiego, już Wam tłumaczę. Bazarek SaFi to nic innego jak wyprzedaż produktów, które zalegają nam w magazynie. Są to oczywiście produkty nowe, stworzone na potrzeby sklepu, czyli zdjęcia, prezentacje i tak dalej, i tak dalej. Także macie no, naprawdę super okazję zgarnąć produkty SaFi w naprawdę fajnych cenach. Jak to będzie wyglądało, już Wam szybciutko tłumaczę. Każdy produkt będzie wystawiony osobno w relacji, czyli jeden produkt, jedna relacja. Wszystkie one będą zapisane w relacjach wyróżnionych pod tytułem Bazarek. I osoba, która będzie chętna na, na dany produkt, czyli weźmy na przykład yy, obroża w kolorze wściekła cytrynka, będzie krótki opis i osoba, i oczywiście cena. I osoba, która będzie chętna na zakup tej obroży, pisze pod relacją biorę. Ja wtedy piszę do tej osoby wiadomość prywatną i dogadujemy szczegóły wysyłki i płatności. Co ważne, liczy się kto pierwszy, ten lepszy. Także gorąco Was zachęcam, zapraszam, śledźcie nas i bądźcie czujni, żeby być na bieżąco z wszystkimi produktami, które będą na bazarku. I koniecznie dajcie znać, kto, kto się z nami bawi w ten mały straganik.